No siemano widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w troszeczkę niestandardowym miejscu, ponieważ jesteśmy w lobby całej Ligi Legend. No i dzisiaj zrobimy sobie mały opening z T F T oczywiście, z jajeczek. E, także odbierzemy sobie zaraz całego tutaj, e, naszego Battle Passa. No i co, czas kurczę ogarnąć sobie tutaj jakieś nowe, e, skóreczki oraz, e, najróżniejsze mapki. Także później sobie oczywiście przejrzymy to wszystko, być może poulepszamy sobie jakieś już dotychczasowe skórki. E, no i co, zostawcie oczywiście łapkę w górę na wstępie tego filmu, e, żeby szczęście nam, e, dopisało. Dodatkowo zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, znajdziecie tutaj bardzo dużo kontentu T F T, między innymi, e, właśnie openingi, jak i, e, gierki z jakichś rankedów, e, jakieś pojedyncze double upy, e, hyper rolle, no jest tego tutaj sporo, myślę, że każdy coś tutaj dla siebie, e, znajdzie. Dobra, mamy dużo tej, e, gwiezdnej esencji, także być może naprawdę sobie coś tutaj ulepszymy w tym odcinku. E, I ostatnio został wypuszczony, zresztą widzieliście go na wstępie filmu, Mecha Malphite, jeżeli chodzi o skinki, e, do T F T. Poczekajcie, zaraz tutaj gdzieś powinno to być pokazane, tak? Dopiero, e, dokładnie ten Malphite. E, jest bardzo fajny i kurczę, no nie ukrywam, chętnie bym sobie tutaj takiego wydropił. Także tak jak mówiłem, zostawcie w gó-, łapkę w górę, żeby szczęście nam dopisało. No i zobaczymy, e, co rzeczywiście będziemy mieli okazję sobie tutaj wypakować z tego, e, pasa. No i przy okazji jest to sposób na, e, chyba najlepszy, mm, na jakieś skinki do T F T. Raczej, raczej nie jestem zwolennikiem wydawania jakiejś mega dużej ilości kasy na, e, właśnie jajka do T F T, a kupujecie sobie takiego pasa za pięć dyszek, no i macie naprawdę bardzo fajne, e, skinki do, do T F T, różne wybuchy, różne właśnie małe legendy oraz, e, mapki. Dobra, odblokowują mi się tutaj jakieś, e, nawet nie wiem co, jakieś wyzwania chyba? Nie wiem, co ja za to dostaję, ale być może jakieś gratisowe jajeczko tutaj gdzieś się wkradnie. Mam pewnie jeszcze jakieś, e, właśnie kulki takie, e, może nie, nie do końca związane z T F T, ale z jakichś tam misji, które się wykonuje jednak grając w T F T. Także też sobie to sprawdzimy. I kto wie, może jakiś fajny skinek do zwykłej Ligi Legend, e, nam wypadnie. Legendary Little Legend Egg, okej, to tutaj już mamy naprawdę takie fajne rzeczy, z tego może coś fajnego nam, e, polecieć.
Jakiś Dango Ranger. Nadal mamy tutaj jakieś wybuchy. Ja myślę, że kurczę, po tej, y, po tym openingu od razu lecę na rankę dziki e, i sobie, e, że tak powiem, przetestuję te wizualne zmiany, jakieś nowe mapki, nowe wybuchy na pewno, e, na pewno sobie obczaję. Dobra, mamy przepustkę e, już odebraną, mamy tutaj złożone gratulacje, że wypełniliśmy wszystko. Co prawda są, jest tutaj jeszcze ta końcowa emotka, ale tego jeszcze nie mam odblokowane. E, są tutaj jakieś dwa Ezrealki, jak najbardziej pasuje do aktualnego setu, no bo jak wiemy, mamy właśnie dwóch Ezreali, chociaż on wygląda tak samo jak ten jednak. E, także nie wiem, czy to są te dwa różne. Nie, czekaj, czy to jest Vi? To nie jest, to nie jest Vi przypadkiem? A to Ezreal? Ty, ale fajna emotka, naprawdę mi się podoba. Dobra, teraz tak, yy, loot. No i myślę, że można tutaj sobie co nieco otworzyć, ale proszę państwa, serio, mam tutaj coś, nawet skrzynki mam. Kurde, ty, dobra, to otwieramy jeszcze skrzynki ze zwykłego Lola. Yy, Battleborn Kayle, okej, fajnie. Raczej nie będę grał, ale kto wie, może kiedyś. E, emotka, także strasznie słaby drop. No i ostatnia skrzyneczka z T F T. E, Penguin, Skier, Skier, nie wiem, co to w ogóle znaczy. E, Wardzik w każdym mom-, e, w każdym razie i sto pięćdziesiąt, e, esencji. Mamy jakieś tutaj emotki, także sprawdźmy, może jakiś nowy zestaw emotek sobie tutaj, e, stworzymy. Dobra, mamy tutaj jakąś aneczkę, tak? To chyba była aneczka. Lecimy z kolejnymi emotkami. Get in, ok. Dalej mamy, uwaga, jakąś taką świąteczną. To raczej nie będzie używane. Dawaj mi coś fajnego. Jakiś pisporo. Hmm. No dobra, niech będzie. Dobra, mamy, na, <laughs> mamy nawet skina do Warda, let's go. Recon Drone War, Ward, Ward, Ward. No, wiecie, o co chodzi. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Tego, tego nie mogę otworzyć, z tego raczej też nic za bardzo e, nie będę mieć. Możemy jakieś sobie skin shardy z tego odblokować, ale olać to na razie. Mamy jakąś kapsułkę i w niej mamy Vi, Nile oraz niebie-, tą, e, pomarańczową esencję. E, Z z data... E, o czekaj, czemu mi pokazuje to? Patrzcie, to wygląda inaczej, a tutaj mam jajo normalnie. Okej, dobra, otwieram to. Let's go. Uwaga. Pierwsze jajko na dzisiaj.
Jakiś skink. Całkiem spoko wygląda. Całkiem okej, dropik. Dobra, no i tak, teraz już mamy chyba, chociaż nie, jest jeszcze tutaj jakiś jeden orb. Dark Star Kha'Zix. O proszę, dobra, fajne, fajne. Na dżunglę można sobie tutaj coś takiego ee, ee, no, po prostu wziąć, prawda? Dobra, to co? O, zaczynamy. Od której strony zaczynamy? Tutaj mamy jakieś legendary, także myślę, że zaczniemy sobie od y, dołu. Tutaj mamy jakieś jajko y, szorka. Nie wiem, szczerze mówiąc, jaki to jest akurat, y, jaka to jest mała legenda, także zobaczmy sobie ją. A, to ten rekin. No ta, można by się domyśleć w sumie. Dobra, fajny. Rekinek jest całkiem spoko. Dalej mamy Scuttle Egg. Także let's go. Otwieramy sobie i zobaczmy, jaki nam tutaj dropnie. Mhm. Taki. No dobra. Unlock permanently i let's go, lecimy dalej. Yy, Noctero. Kurde, to brzmi jak jakieś w ogóle nazwy Pokemonów. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie. Wykluwamy jajka, można powiedzieć. I proszę bardzo, epicki skin. I to mi się podoba. To mi się podoba. Jakby go ulepszyć na trzy gwiazdki, to może być naprawdę, naprawdę fajny. Dobra, nice. Dalej mamy... Ee, dobra, to otwórzmy sobie tego skinka. Tutaj oczywiście będzie jedna e, gwiazdka, dwa i, i trzy. Tak to powinno wyglądać. Także tak wygląda jednogwiazdkowy. Dalej mamy dwugwiazdkowego i uwaga, jak on będzie wyglądał. Okej. A, czekaj, on był chyba pokazany na grafice w ogóle, jak otwieraliśmy tego całego pasa. To już mniej więcej się spodziewam, jak on będzie wyglądał. No i proszę bardzo, to jest trzygwiazdkowy, bardzo fajny skinek. No i na przykład, nie, wydajecie pięćdziesiąt złotych, zamiast kupować jakieś jajka, otwieracie sobie takiego pasa, macie tego skina, macie jeszcze jakieś inne różne. E, naprawdę jest to spoko opcja. Dalej, e, jakieś e, lunar jajeczko, także zobaczmy. Tutaj chyba będzie ten królik? Nie wiem, tak mi się wydaje. Nie, jednak nie. Jakiś Duckbill. No proszę. Jade'owy, taki z poprzedniego setu. Fajne, fajne, dobra. Lecimy dalej. Teraz mamy Little Legends Series Egg. E, weźmy sobie tego Dango, otwórzmy. E, z tych Dango już kilka mam. A teraz mamy takiego na przykład. Nie, czekaj, to było... Okej, to chyba coś pomyliłem. To nie jest ten, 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 taka mała legenda Dango. Tak się on chyba nazywał, nie pamiętam dokładnie. Eee, ale mamy tutaj takiego mm, też w sumie fajnego skinka, jakby go ulepszyć na trzy gwiazdki. Zaraz sobie zobaczymy oczywiście, jak to wszystko tam będzie wyglądało. No i dobra, myślę, że otwieramy teraz te trzy jajeczka.
Zobaczmy, co się w nich kryje. Oczywiście trzymajcie kciuki, żeby było coś fajnego. Niebieska poświata i mamy epic skina e, Blood Moon Umbra. Spoko, całkiem ok, chociaż raczej takim grać za bardzo nie będę. Let's go dalej. Zielona poświata, no i niestety tutaj nie mamy nic fajnego. Eee... A zobaczmy tutaj. Znowu niebieska, ok, to chyba epic. Znowu? Tak jest. Eee, Feather Knight. No, ale też mi się w sumie średnio podoba. No i teraz uwaga, legendarne jajeczka. Ten Malphite chyba, chyba mi się wydaje, że jest właśnie legendarny, także uwaga, trzymajcie kciuki i otwieram pierwsze jajo, zobaczmy, co tutaj będzie się kryło. Okej, kurde, szkoda, bo już go mam chyba, dlatego mi się odblokował dwugwiazdkowy. A, no średnio, średnio, nie podoba mi się, jeżeli chodzi o legendarkę. Let's go dalej. Malphite, Malphite, come on. Malphite'cik, no, let's go. No kurde, no nie, jakaś umbra znowu. A, no dobra, no nie był to jakiś fenomenalny opening, ale możemy sobie teraz przejść. Eee, czekajcie, chyba tutaj się klikało. Dokładnie, możemy sobie sprawdzić naszych nowych taktyków, czyli mamy tego i nawet go nie można ulepszyć y, do większej ilości y, gwiazdek z tego względu, że jest to chyba ten duszek i one nie mają chyba trzygwiazdkowych form, z tego co widzę, bo nigdzie tutaj nie ma opcji, żeby je ulepszyć, a tutaj już na przykład są, jak widać, nie? Dobra, co jeszcze nowego tutaj mamy? No tego gościa mamy. Yy, no i tego jednogwiazdkowego już miałem. No nie wiem, nie jest to jakaś mega fajna skórka, także raczej się nie jaram. A jednak to jest ten Dango, patrzcie, jednak się nie pomyliłem, tylko on tutaj nie ma napisane w swojej nazwie Dango. Jak tutaj na przykład jest Dango, tutaj też jest Dango, a to tutaj nie ma. E, dobra, na trzech gwiazdkach on będzie wyglądał tak. No nie jest jakiś mega fenomenalny, także e, sprawdźmy sobie dalej. Mamy tutaj oczywiście naszego dziobaka. Ten już jest całkiem spoko, ale też raczej nie będę go ulepszać. Eee, no tego, z tego pingwi, pi, pingwinka to, to też jakoś specjalnie się na niego nie jaram. Eee, dalej, co jeszcze mamy tutaj nowego? Tego mamy i ten ogólnie jest mega zarąbisty, nie wiem, mega mi się podoba i zastanawiam się nawet, czy nie zacząć sobie grać jakimiś innymi taktykami. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, żebym nie grał już tylko ee, moją... Eee, tą, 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 tą moją skórką, którą za, gram zawsze, eee, tylko może zacząć grać jeszcze jakimiś innymi. Dajcie znaka. Oczywiście, jeżeli nie będziecie zwolennikami tego pomysłu, to nie będziemy tego robić, ale jeżeli e, wyrazicie taką swoją aprobatę, że spoko by było jakieś inne skórki tutaj w gierce zobaczyć, no to jak najbardziej myślę, że można sobie coś takiego zrobić. I ten w sumie też jest fajny. Na trzech gwiazdkach taki kurczy ptaszek. Fajne, fajne.
E, to w sumie, w sumie można go sobie ulepszyć, niech będzie. Zrobimy sobie teraz dwugwiazdkowego Benz, skipnijmy sobie to i teraz trzygwiazdkowy Benz. Mamy sporo tych, e, tych esencji naszych. No i proszę bardzo, mamy fajnego trzygwiazdkowego e, jakiegoś Nok-, Nocterro. E, tak on wygląda, naprawdę bardzo fajny. Dalej, czy coś jeszcze tutaj mamy nowego? Ten Scuttle. W sumie na trzech gwiazdkach ten Scuttle też nie wygląda najgorzej. Ale on to serio wygląda jak jakiś kurde wyciągnięty z serio z Pokemonów. Dobra, tutaj mamy tą e, Shisę i ona w sumie na trzech gwiazdkach też całkiem spoko wygląda. A Shork? Hmm, w sumie ma coś w sobie fajnego. Taki grubasek, gruby rekinek, let's go. Może zostaniemy rekinami T F T i będzie nam lepiej szło niż, yy, niż dotychczas. Dobra, robię sobie go na trzy gwiazdki. Niech będzie, zobaczmy, tak on właśnie wygląda. Ciekaw jestem, jak wygląda w grze i jakie ma animacje na przykład. E, to mnie nie interesuje. Tutaj mamy jakieś dwie umbry. W ogóle żadnych umbr... Umbr? Tak się to mówi? E, żadnych nie miałem wcześniej. Czekaj, tak wygląda ta. Ta chyba mi się bardziej podoba. Ta Blood Moonowa. No dobra. I tutaj oczywiście nasz Yasuo. Dobra, dalej mamy arena skiny. Co my tutaj mamy? E, powiem wam szczerze, że tym chyba jaram się najbardziej, bo arenki, jakieś wybuchy, ja lubię to sobie zmieniać, lubię sobie z tym eksperymentować, a w tym e, glitched aucie, czyli e, tym właśnie osiem i pół secie naszym, są bardzo, bardzo fajne niektóre te e, arenki. Zresztą, jak widać, w ogóle nawet taka podstawowa jest bardzo fajna, mega mi się podoba, takie fajne kolorki ma. I chyba jest najlepsza z tych wszystkich trzech, bo ta jest taka lekko pomarańczowa. Nie, o, ta jest najlepsza, taka przyjazna dla oka. A ta? No ta to już w ogóle jest odjechana. Szkoda, że nie ma pokazane... Chociaż nie, czekaj, tutaj są normalne te, mone-, e, te monety. E, tutaj są tylko jakieś inne. Patrzcie, chodzi mi o to, tutaj będą takie złote jakby hełmy, nie? E, pokazujące, ile mamy ekonomii, a tutaj będą jakieś inne. To na pewno tą sobie od razu zekwipuję i sobie zaraz ją przetestuję w gierce. Dalej mamy wybuchy. E, tutaj mamy ten, ten taki, e, nie wiem, ciężar spadający na naszego przeciwnika. Ogólnie średnie, nie podoba mi się to jakoś za bardzo. Tutaj mamy jakiś, e, kosmiczny, kosmiczne uderzenie. To też jest w sumie całkiem fajne. Te dwa są spoko. Wow, ten jest w ogóle zarąbisty. Dobra, tego sobie ekwipuję i sobie na pewno to w gierkach e, przetestuję. Moi drodzy, dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli ten opening wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, pomyślimy o jakichś kolejnych openingach, jeżeli będzie dobry odzew na ten film. No i co? E, żegnam się z wami, widzimy się jutro już na rankedach. No i co? Siemano, miłego dzionka, hej!